Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
ODS, oficjalny dystrybutor marki Avon w Polsce.
Igor, zakończyliśmy zawody na Banowcach. Jak podsumujesz dzisiejszy dzień?
O, bardzo dobry, ja som sebe zajeździł, bo było takie, pogoda była taka, co nam przyprawiła takie przekwapienia. Ja som jechał na slikach po deszczu i to było pre mnie bardzo, bardzo dobre. Ja jestem mal taki zadowolony pocit, bo ja nigdy som nie znal, że skończim. No i ta druga runda to już som wygrała absolutnie, no ale to już było takie normalne, to nie było takie pełne adrenalinu, ale dobrze, cały weekend bardzo dobry, samochód fungował dobre, konkurencja była fantastyczna, wszystko dobre.